Na przestrzeni ostatnich lat w Jeleniej Górze pojawia się coraz więcej multifunkcyjnych placów zabaw i rekreacji. Skierowane do dzieci, młodzieży i dorosłych obiekty cieszą się dużą popularnością wśród jeleniogórzan, którzy latem bardzo chętnie korzystają z możliwości zabawy i ćwiczeń na świeżym powietrzu.
Y, No, od kilku dni codziennie, bo wcześniej chodziłam na Wzgórze Kościuszki.
Właśnie, jak się podobają Pani tego typu atrakcje? No bo nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych.
Y, Bardzo, bardzo mi to odpowiada, to jest bardzo naprawdę dobry pomysł i, i się cieszę, że to tutaj powstało.
Ale nie przychodzi Pani sama.
Nie, przychodzę z mamą, a wcześniej chodziłam z koleżanką, ale wyjechała w tej chwili.
Bardzo dobrze. Powiem panu, że coraz więcej tutaj robią takich placów na terenie Jeleniej Góry i pochwalam to i coraz więcej, żeby było.
Kolejny tego typu obiekt budowany jest właśnie na Zabobrzu trzy w okolicach ulic Małcużyńskiego i Kiepury. To wspólne przedsięwzięcie finansowane przez Jeleniogórską Spółdzielnię Mieszkaniową oraz miasto będzie kosztować blisko sześćset tysięcy złotych.
W zeszłym roku wybudowaliśmy w rejonie budynku Noskowskiego siedem i Noskowskiego osiem taki plac rekreacji. Ten będzie podobny, tylko większy i będą inne jeszcze urządzenia zabawowe, takie jakich jeszcze w Jeleniej Górze nie było.
Skrzyżowanie no, czegoś y, takiego outdoor fitnessu do, do gimnastyki ogólnej z miejscem zabawy dla młodzieży i takich trochę większych dzieci. W centrum Zabobrza Trzeciego no, takie przedsięwzięcie powstaje. Zresztą chciałem podziękować bardzo Spółdzielni Mieszkaniowej, panu prezesowi, bo to porozumieliśmy się, robimy to razem. W związku z tym możliwość podniesienia standardu życia mieszkańców, szczególnie Zabobrza Trzeciego, jest, była dla nas ważna. Wspólna inicjatywa, wspólne dzieło i myślę, że niedługo już będzie można z tego korzystać. Na pewno przed rozpoczęciem roku szkolnego to ruszy. Może nie w lipcu, ale już w sierpniu, myślę, będziemy myśleli o uruchomieniu tego.
Prace trwają, obecnie rozwiązywany jest problem zbierającej się w gruncie wody. Powoli też stawiane są elementy urządzeń, takich jak na przykład podniebne deskorolki lub piramida linowa. Na koniec budowy będzie trzeba jeszcze trochę poczekać. Na osłodę zapraszamy na inny plac, którego otwarcie już wkrótce.
Tydzień, za dziesięć dni zrealizujemy podobny, podobny plac zabaw na Zabobrzu jeden w rejonie budynków Karłowicza dwadzieścia trzy dwadzieścia siedem i zapraszamy na otwarcie.
Ruch to zdrowie, a dzięki nowoczesnym punktom rekreacji również przyjemność. Dlatego zapraszamy tych, którzy jeszcze nie mieli okazji ćwiczyć na tego typu obiektach, bo naprawdę warto.